Zestaw śrubokrętów, bitów, wkrętaków, próbóweczka. Fajny zestaw z Parkside'a. Ja już go troszkę używam, więc już ząb czasu go nadszarpnął. Ale jest to bardzo fajny zestaw, ponieważ ma dużo ciekawych rzeczy. Ktoś, kto lubi dubać przy wszystkim po trochu, a na niczym tak naprawdę się nie zna. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dla ludzi, którzy tam dubią przy różnych rzeczach, jest bardzo fajny zestaw. To jest bardzo fajny zestaw. Ma śrubokręty płaskie, gwiazdkowe. O, nie trafiłem. Różnego rozmiaru. O, jak widzicie, to jest problem z trafianiem do tych dziurek, no ale to myślę, że nie tylko w tym zestawie, tylko w każdym. Ma wkrętaki precyzyjne do jakichś tam telefonów, rozbierania, czy no nie wiem, no czegokolwiek, drobnych rzeczy. Są tu też wiadomo płaskie, gwiazdkowe śrubokręty, torksy małe. I to wszystko się fajnie zwiększa. Są najmniejsze śrubokręty, najmniejsze torksy i idą wielkością. Potem jest na przykład taki torks większy, T dwadzieścia już z taką rączką. Potem jeszcze ostatni torks jest T trzydzieści, już z taką większą rączką do większych rzeczy. No i z wszystkimi jest tak samo, z płaskimi, z gwiazdkowymi. Największy gwiazdkowy to jest P H trzy. O, najmniejszy gwiazdkowy to jest P H i trzy zera. Najmniejszy płaski to jest takie oznaczenie. Najmniejszy Torx, najmniejszy Torx T, T sześć, a największy T trzydzieści, to już mówiłem wcześniej. Yy, najmniejszy gwiazdkowy, no już chyba o tych powiedziałem. Fajną opcją jest otwieracz. Bardzo byłem zaskoczony. Wyciągając go myślałem, że to jest śrubokręt. Patrzę, a tu otwieracz. Yy, o, fajna opcja też jest grzechotka. Na to się zakłada bicika. I można sobie, teraz jest akurat na stałe zablokowany, przekręcamy tu i dokręcamy, przekręcamy tutaj i odkręcamy. No i na środku blokujemy. Śrubokręty izolowane do, dla elektryków, do elektrycznych rzeczy. Próbówka. O, od razu mamy tutaj gniazdko pod ręką.
O, nie wiem, czy na filmie widać, ale działa. Świeci się. To już było. Fajną opcją są te do wkrętareczki, śrubki, znaczy nasadki to są. To jest akurat jedenastka. Są one w przedziale. Największy to czternastka, a najmniejszy piątka. I fajnie, jakieś farmery czy coś, to zakładamy to i bezpośrednio lecimy. Zestawik różnych bitów wszelkiego rodzaju. Trzeba uważać przy <laughs> pierwszym użyciu. Ja nie wiedziałem, że to trzeba nacisnąć i się fajnie wysuwa, żeby brać biciki. I już jedno zepsułem, <laughs> bo pociągnąłem. Myślałem, że, że trzeba pociągnąć. A tu jest fajne rozwiązanie, że się otwierają wszystkie. Oprócz jednego u mnie już, ponieważ zepsułem. Tu jest takie rozwiązanie, nie widziałem też nigdy takiego. Jest to gwiazdkowy. Gwiazdkowy, tu jest gwiazdkowy śrubokręt, tu jest płaski. I można coś fajnie odkręcać w ten sposób. To jest to samo, tylko że chyba większy rozmiar lub mniejszy. No i co tu więcej? No w sumie tyle. Zestawik prezentuje się tak. Można go przykręcić do ściany jak u mnie, można go postawić na biureczku. A tu jest jeszcze, zapomniałem, śrubokręcik do bicików. No i chyba myślę wszystko. A tu jest jeszcze krótki śrubokręt do bitów, no jednak nie wszystko. To już było, to już było. Jak widać, u mnie są już dość długo używane, więc troszkę się zaczynają ścierać te napisy przy tych, które częściej używam, no ale to chyba, to chyba jest jasne. Na tym już zrobiłem ślad lutownicą, <laughs> przypaliłem go tu, ponieważ położyłem włączoną lutownicę koło niego i się zsunął na lutownicę. A jak widać, widzicie, tak jest. No chyba wszystko. Pudełeczko się tak prezentuje. Jest to sto, sto szesnaście elementów. No, w sumie tu widać, że się otwierają, ale ja za szybko to chciałem chyba zrobić i urwałem.
Myślę, że, że fajny, fajny zestawik. Oczywiście nie do jakichś ciężkich rzeczy, chociaż ja ich używam tutaj nieraz do cięższych rzeczy, ponieważ jak to jak zwykle bywa, nie chce się iść po większą artylerię. Myślę, że, że spoko zestawik. Mm, jeszcze mały update na koniec. Najmniejszy Torx to widzę T pięć, tylko on już jest w bicikach. Najmniejszy gwiazdkowy, yy, nie, to jest taki sam jak tam widzę. Jak możecie sobie zobaczyć tutaj. Zresztą na pudełku to wszystko będzie napisane. Tu są gwiazdkowe, tu są imbusiki jeszcze. Jak widzicie, torksy tu takie większe gwiazdkowe. No ale myślę, że wszystko gdzieś tam na stronie czy na pudełku będzie napisane.